Witamy na naszym kanale. Ten film jest poświęcony zestawowi Metaforsa dwa. Zademonstrujemy jego instalację i konfigurację krok po kroku. W skład zestawu wchodzą moduł bazowy Metaforsa dwa do montażu na szynie D I N, trzy czujniki ruchu, dwa czujniki wycieku, cztery czujniki położenia okna lub drzwi, cztery czujniki temperatury, zasilacz oraz krótka instalacja, która zawiera kody Q R do podłączenia do urządzenia. Moduł Metaforsa dwa posiada następujące elementy. dziesięć wejść przekaźnikowych do połączenia obciążenia, takiego jak lampy, żaluzje, zawory do sterowania ogrzewaniem i zaopatrzeniem w wodę, bramy garażowe, zamki i klimakonwektory. cztery ściemnialne kanały do podłączenia ściemnialnych świateł. dwadzieścia cztery wejścia do podłączenia przycisków, przełączników, kontraktorów, czujników ruchu i czujników wycieku. Port do podłączenia czujników temperatury z możliwością połączenia do ośmiu czujników. Magistrala C A N do podłączenia dodatkowych urządzeń i czujników. Port Ethernet do podłączenia internetu. Zainstaluj zasilacz i moduł Metaforsa dwa w panelu elektrycznym. Podłącz zasilanie, internet, przyciski, czujniki i obciążenie. Zapoznaj się ze szczegółowymi instrukcjami dotyczącymi podłączenia różnych urządzeń do modułu Metaforsa, klikając łącze w prawym górnym rogu lub w opisie tego filmu. Zalecamy zainstalowanie dwóch wyłączników automatycznych, jednego dla obciążenia i drugiego dla zasilacza Metaforsa dwa. Jeśli posiadasz dodatkowe moduły do rozszerzenia systemu, zainstaluj je i podłącz po połączeniu ich z magistralą C A N. Umieść terminatory na końcu magistrali C A N. Ważne! Elementy takie jak żaluzje mogą zostać uszkodzone, jeśli napięcie zostanie doprowadzone do kanałów otwierania i zamykania w tym samym czasie. Zasilanie obciążenia przed skonfigurowaniem kanałów wejściowych nie jest zalecane. Podłącz zasilanie do modułu Metaforsa bez podłączania go do obciążenia. Upewnij się, że wskaźnik na module został włączony, a także diody L E D gniazda Ethernet. Zainstaluj aplikację LarniTech na smartfonie lub tablecie. W tym celu należy użyć kodu Q R, który można znaleźć w instrukcji obsługi zestawu Metaforsa. Po zainstalowaniu i uruchomieniu aplikacji, aby podłączyć się z urządzeniem, należy wejść do menu połączenia i zeskanować kod Q R z instrukcji. Teraz można skonfigurować wejścia i wyjścia. Wejdź do dodatkowego menu i aktywuj tryb Edytuj, Edit, naciskając ikonę Tryb edycji, Edit Mode. Teraz ponownie wejdź do dodatkowego menu i naciśnij ikonę Instalacja, Setup. W zakładce Modules, moduły, można wyświetlić i skonfigurować wejścia i wyjścia modułów podłączonych do systemu.
Kliknij ikonę ustawienia Settings modułu Metaforsa i wybierz Konfiguracja Output Config w otwartym menu. W oknie dialogowym wybierz typ obciążenia połączonego do modułu i jego parametry. Przykładowo można wybrać rolety i ustawić czas ich otwierania lub zawór do sterowania ogrzewaniem, wybierając jego tryb normalnie zamknięty, normally closed lub normalnie otwarty, normally opened. Zapisz zmiany, a następnie podłącz zasilanie do obciążenia i sprawdź jego działanie. Wejścia są konfigurowane w ten sam sposób, po czym sprawdzana jest poprawność ich działania. Jeśli istnieją moduły rozszerzeń, należy je skonfigurować i sprawdzić ich działanie. Następnie można otworzyć różne obszary i rozdzielić między nimi urządzenia. W tym celu upewnij się, że jesteś w trybie edycja, Edit. Następnie kliknij menu wyboru obszaru i utwórz potrzebne pomieszczenia. Następnie, po długim naciśnięciu ikony, można zmienić jej położenie lub przenieść ją do innego pomieszczenia, przeciągając ją w menu wyboru pomieszczenia, a następnie wybierając potrzebne pomieszczenie. Tworzenie pomieszczeń i przenoszenie elementów między nimi można również wykonać, przechodząc do konfiguracji, a następnie do zakładki Struktura Structure. Długie naciśnięcie ikony powoduje wyświetlenie menu, z którego można przejść do ustawień bieżącego elementu. W sekcji ogólne General można zmienić nazwę elementu, dodać polecenie głosowe, zmienić ikonę lub dodać ten element do ulubionych Favorites. Sekcja Auto pozwala aktywować automatyzację za pomocą kilku kliknięć i skonfigurować jej parametry. W sekcji Harmonogram można skonfigurować harmonogram włączania i wyłączania określonego elementu, w tym dostosować go do czasu wschodu i zachodu słońca. Przykładowo, oświetlenie zewnętrzne może być włączone godzinę po zachodzie słońca i wyłączone o dwudziestej trzeciej. Sekcja Przełączniki Switches umożliwia przypisanie przycisków do sterowania określonym egzekutorem. W tym celu należy najpierw nacisnąć żądany przycisk. System wyświetli go, po czym należy nacisnąć Bind i zapisać zmiany. Teraz ten przycisk kontroluje wybrany egzekutor, wykonawcę. Sekcja Przełączniki Switches zawiera dodatkowe ustawienia przycisków. Można wybrać sterowanie nimi za pomocą podwójnego lub potrójnego kliknięcia przycisku, a także wybrać akcję, na przykład tylko włączenie lub wyłączenie egzekutora, wykonawcy. Na przykład głównym oświetleniem można sterować jednym kliknięciem przycisku. Następnie pojedyncze światło można powiązać z tym przyciskiem za pomocą podwójnego kliknięcia. Potrójne kliknięcie aktywuje podświetlenie.
W ten sposób pojedyncze naciśnięcie przycisku steruje głównym oświetleniem, podwójne naciśnięcie steruje samodzielną lampą, a potrójne kliknięcie steruje oświetleniem L E D. W ten sam sposób można podłączyć czujniki klimatu i temperatury, zawory wodne i czujniki wycieku. W tym celu należy wejść w ustawienia zaworu grzewczego, a następnie w sekcję czujniki Sensors, gdzie wybiera się jeden lub kilka czujników temperatury, które znajdują się w odpowiedniej strefie grzewczej. W sekcji Automatyzacja Automatization ustaw tygodniowy harmonogram temperatury. Po zapisaniu zmian strefa klimatyczna będzie utrzymywać temperatury zgodnie z ustawionym harmonogramem. Następnie można utworzyć sceny świetlne. W tym celu należy wybrać odpowiedni punkt w menu dodatkowym. W zakładce General wprowadź nazwę sceny. W zakładce State dodaj niezbędne światła za pomocą długiego naciśnięcia i ustaw ich stan. W razie potrzeby można powiązać przyciski w zakładce Przełączniki Switches. Następnie zapisz scenę. Teraz po jej aktywacji wybrane światła przejdą w ustawiony stan. W ten sposób można utworzyć kilka scen świetlnych dla różnych sytuacji, na przykład do czytania książki lub oglądania filmu. Kolejnym etapem jest ustawienie automatyzacji. Załóżmy, że chcesz wyłączyć światło w korytarzu, gdy przez dziesięć minut nie zostanie wykryty żaden ruch. W tym celu w ustawieniach elementu przejdź do zakładki Automatyzacja Automation. Opcja Auto Period ustawia czas, w którym automatyzacja pozostaje nieaktywna po ręcznym sterowaniu przez wykonawcę. Na przykład po włączeniu lampy za pomocą aplikacji lub przycisku automatyka zostanie wyłączona na dziesięć minut. Ten parametr jest ustawiany zgodnie z funkcją obszaru. W naszym przypadku ustawiamy go na pięć minut. Następnie aktywuj automatykę numer cztery. Wyłączenie odbywa się na podstawie danych z czujnika ruchu. Przejdź do ustawień automatyki, wybierz czujnik ruchu, próg działania czujnika i czas dziesięć minut. Zapisz zmiany. Wykonawca wyświetli dodatkową ikonę A, co oznacza, że ten element został zautomatyzowany. Teraz światło zostanie wyłączone, gdy czujnik nie wykryje ruchu przez dziesięć minut. W celu integracji z asystentami głosowymi należy aktywować funkcję sterowania głosowego w ustawieniach potrzebnych elementów. Konieczne będzie również podłączenie systemu integralnego domu z asystentami głosowymi. Możesz zobaczyć, jak to zrobić w instrukcjach, które można znaleźć w dodatkowym menu. Po dodaniu nowych urządzeń Siri i Google Assist samodzielnie odświeżą listę urządzeń, natomiast Alexi należy powiedzieć Odkryj nowe urządzenia.
Aby połączyć kamery, scenariusze lub wtyczki, skonfigurować klimatyzację lub zaktualizować system, można użyć panelu L T Setup. Aby uzyskać więcej informacji, kliknij łącze w prawym górnym rogu lub w opisie tego filmu. Dostęp do L T Setup można również uzyskać z panelu administracyjnego dealera. Konfiguracja lub zmiana konfiguracji systemu może być wykonana zdalnie, bez konieczności obecności na miejscu. Każdego dnia tworzona jest pełna rezerwowa kopia wszystkich ustawień i konfiguracji systemu. Jest ona zsynchronizowana z chmurą, umożliwiając przywrócenie systemu za pomocą kilku kliknięć. Urządzenie nie potrzebuje dodatkowych ustawień, aby uzyskać dostęp do chmury. Aplikacja wykrywa brak systemu w sieci lokalnej i automatycznie nawiązuje połączenie za pośrednictwem chmury. W przypadku wystąpienia trudności na którymkolwiek z etapów można skorzystać z dokumentacji na stronie wiki kropka larnitech kropka com lub skontaktować się z działem pomocy technicznej. Nasi specjaliści mają możliwość zdalnego połączenia się z urządzeniem, sprawdzenia parametrów konfiguracyjnych systemu i pomocy w rozwiązywaniu wszelkich problemów. Dziękujemy za obejrzenie tego poradnika. Do zobaczenia w następnym odcinku.